Siema, z tej strony Manetrixen i to jest taki mały odcinek, krótki, aby y, zobaczyć, jak ludzie na ten filmik zareagują. Więc nazwa filmiku tego, co no, dzisiaj zostanie wrzucony na YouTube'a, na mój kanał, będzie tytułem Fame M M A. Chciałbym e, kogoś, jak powiedzieć, wystąpić, zawalczyć z kimś. Eee, no i co? No, chciałbym, jak to powiedzieć, zawalczyć z kamerzystą lub Lordem, Lordem Kru-, Kruszwilem, jeśli da się, a jeśli nie, no to z, z innym youtuberem. No więc e, jeśli ten filmik będzie miał w max sporo e, wyświetleń, więc fajnie by było. I mam nadzieję, że ja to nie robię dla fejmu, czy żeby mieć subów, tylko po prostu e, chcę że, e, zacząć swoje życie ze sportem i akurat Fame M M A dla każdego, bo to sama nazwa mówi Fame, dla każdego może być, o ile się to stanie. Więc no, Bokser, jeśli to czytasz albo słuchasz, mam nadzieję, że dobrze wymieniłem twoją, twoje, e, twoją ksywkę. E, albo Wojtek z War of, e, tam z Warszawy. E, jak to się nazywało? E, ekipa z Warszawy, czy coś tam był Wojtek. E, mam nadzieję, że jeśli to, jakby to powiedzieć, słuchacie, mam nadzieję, że no, jakiś odzew będę miał od was. Jeśli nie, no to trudno. Ale mam nadzieję, że ten film krótki, mm, jak to powiedzieć, każdy to obejrzy i porozsyła. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak nie, no to trudno. Na razie trzymajcie się i jeśli wam się, jak komuś się to podoba, to yy, lajki, suby, albo chociaż jakieś wyświet-, wyświetleń.